Papież Franciszek odszedł, a jego pogrzeb zaplanowano na sobotę o dziesiątej w Watykanie. Udział potwierdzili przywódcy z całego świata, w tym Wołodymyr Zełeński i Donald Trump. Ukraiński prezydent planuje wykorzystać tę okazję do rozmów z byłym prezydentem U S A na temat międzynarodowych negocjacji dotyczących Krymu. Zgodnie z informacjami udostępnionymi przez Biuro Prasowe Watykanu, ceremonia pogrzebowa papieża Franciszka ma się odbyć w nadchodzącą sobotę o godzinie dziesiątej. Wśród zaproszonych osób znajdą się liczni przywódcy krajów z całego świata, co dodaje wydarzeniu szczególnej doniosłości. Na przykład Wołodymyr Zełeński, prezydent Ukrainy, potwierdził swoją obecność i planuje wykorzystać tę okazję, wiedząc, że na miejscu będzie również były prezydent Stanów Zjednoczonych, Donald Trump. Data pogrzebu Ojca Świętego została oficjalnie ogłoszona po spotkaniu kardynałów, które miało miejsce we wtorek, dwudziestego drugiego kwietnia. W tym dniu odbyła się pierwsza kongregacja generalna kardynałów, w której uczestniczyli dostojnicy z kurii rzymskiej oraz różne inne osoby duchowne z Włoch, Rzymu i reszty świata, które przybyły do Watykanu. Podczas tego zebrania zapadła decyzja o szczegółach ceremonii pogrzebowej papieża Franciszka. Ostatecznie ustalono, że uroczystości odbędą się w sobotę, dwudziestego szóstego kwietnia o godzinie dziesiątej na placu Świętego Piotra. Na tę doniosłą uroczystość zaproszeni zostali liczni prezydenci, premierzy oraz członkowie rodzin królewskich, co dodatkowo podkreśla wagę wydarzenia. Na ceremonii pożegnalnej papieża Franciszka pojawi się także reprezentacja z Polski. Prezydent Andrzej Duda wraz z małżonką Agatą Kornhauser-Dudą będą obecni, a w towarzystwie marszałka Sejmu Szymona Hołowni oddadzą hołd zmarłemu papieżowi. W uroczystości wezmą udział także prezydent Brazylii Luiz Inácio Lula da Silva z małżonką Janią oraz prezydent Argentyny Javier Milei. Wśród dostojnych gości znajdzie się również przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen oraz kanclerz Niemiec Olaf Scholz, któremu towarzyszyć będzie prezydent Niemiec Frank-Walter Steinmeier. Wszyscy spodziewają się, że będzie to wydarzenie głęboko symboliczne i pełne znaczenia dla całego świata katolickiego. Do Rzymu zjadą również ważne osobistości, takie jak król Belgów Filip z królową Matyldą, prezydent Węgier Tamás Sulyok, prezydent Włoch Sergio Mattarella oraz premier tego kraju Giorgia Meloni, a także prezydent Łotwy Edgars Rinkēvičs, prezydent Litwy Gitanas Nausėda, prezydent Szwajcarii Karin Keller-Sutter i tymczasowy prezydent Rumunii Ilie Bolojan. Swoje uczestnictwo w uroczystościach potwierdzili również Donald Trump oraz Wołodymyr Zełeński. Ten ostatni wyjawił, że ma konkretne plany związane z tym dniem. Wołodymyr Zełeński, prezydent Ukrainy, podczas konferencji prasowej z zachodnimi dziennikarzami poinformował, że ma zamiar odwiedzić Watykan, aby uczcić pamięć zmarłego papieża. Zełeński nie ukrywał jednak, że pragnie odbyć rozmowy z prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem na boku uroczystości. Przyznał, że jest gotowy na takie spotkanie i zaznaczył, że Ukraina jest zawsze otwarta na dialog ze swoimi amerykańskimi partnerami.
W międzyczasie gazeta Washington Post ujawniła, że Stany Zjednoczone mogą proponować uznanie aneksji Krymu przez Rosję oraz zamrożenie obecnych linii frontu jako elementy potencjalnego porozumienia pokojowego. Na te rewelacje Wołodymyr Zełeński zareagował jasno i stanowczo, podkreślając, że Ukraina nie zaakceptuje okupacji Krymu, gdyż byłoby to sprzeczne z ukraińską konstytucją. Dodał jednak, że jest zdeterminowany, aby doprowadzić do szybkiego zakończenia konfliktu i osiągnięcia sprawiedliwego pokoju. Podkreślał, że w pierwszej kolejności musi nastąpić bezwzględne zawieszenie broni. Zełeński zwrócił uwagę, że jeśli świat nie chce powtórki z Mińska numer trzy, cztery czy pięć oraz powielania formatu normandzkiego, konieczne jest podejście do konfliktu w sposób bardziej pragmatyczny, rozkładając go na wiele mniejszych kwestii do rozwiązania. Gdy tylko rozpoczyna się dyskusję na temat Krymu i suwerennych terytoriów, można zauważyć, że Rosja pragnie, by wojna trwała dłużej, co utrudnia osiągnięcie szybkiego rozwiązania. Zełeński wskazał, że trzeba patrzeć na tę sytuację jak na skomplikowane wyzwanie, które wymaga przemyślanej strategii. Zaledwie kilka godzin po śmierci Franciszka w murach Watykanu rozpętała się burzliwa dyskusja, która przyciągnęła uwagę całego świata. Kardynałowie wyrażają swoją irytację, a temat ten rozbrzmiewa echem na międzynarodowej arenie. Tymczasem prezydent Zełeński podzielił się informacjami o trwających rozmowach pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Rosją. Zełeński wspomina, że Ukraina wspierała prezydenta Trumpa w kwestii niezwłocznego zawieszenia broni. Jednak plan, by wszystkie kwestie rozstrzygnąć w ciągu jednego dnia, okazał się nieefektywny. Putin sugeruje, że ludzie będą prowadzić walkę, ponosić ofiary, a dialog będzie się przeciągał. W jego opinii ma to na celu wywarcie presji na Ukrainę, licząc jednocześnie na zmęczenie amerykańskie i wycofanie się Stanów z całej procedury pokojowej. Takie działania są niezwykle charakterystyczne dla Putina i zupełnie nie znajdują się w intencjach prezydenta Trumpa ani krajów europejskich. W poprzednim tygodniu Marco Rubio, pełniący funkcję sekretarza stanu Stanów Zjednoczonych, oświadczył, że U S A mogą rozważyć wycofanie się z wysiłków zmierzających do osiągnięcia pokoju pomiędzy Rosją i Ukrainą, jeśli w najbliższym czasie nie pojawią się żadne przesłanki niosące nadzieję na osiągnięcie porozumienia. W podobnym tonie wypowiedział się we wtorkowym oświadczeniu prezydent Ukrainy, który wyraził życzenie, by Stany Zjednoczone nie rezygnowały ze swoich starań. Podkreślił, że sprawa nie sprowadza się jedynie do kwestii wsparcia materialnego czy zbrojnego, ale obejmuje również kwestie wywiadowcze oraz ochronę ludzkiego życia. To złożona gra, w której stawką są nie tylko interesy polityczne, ale przede wszystkim bezpieczeństwo i życie tysięcy ludzi.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.